Drogi słuchaczu, witam Cię w kolejnym odcinku Łączy Nas Marketing. Dzisiaj powiemy o tym, dlaczego warto rozwijać markę osobistą, jeżeli jesteś osobą, która jest przedsiębiorcą lub zarządzasz ważnym działem marketingu czy sprzedaży w firmie. Lecimy! Nazywam się Dawid Witych, a to jest podcast Łączy Nas Marketing, w którym opowiadam o praktycznych wnioskach po wydaniu czterdziestu czterech milionów złotych na reklamę w internecie. Otóż wielu przedsiębiorcom, mikro, małym, wydaje się bardzo często, że trzeba pielęgnować tworzenie ładnego logotypu, pilnować identyfikacji wizualnej, czcionki, pokazywać, że my jesteśmy firmą, która osiągnęła takie i takie rezultaty i tak dalej, i tak dalej. Po prostu robiąc to, co tak naprawdę robią duże korporacje. I teraz, czy w dwudziestym pierwszym wieku można jako mała firma zdobyć zaufanie w sposób skalowalny, żeby pozyskiwać wciąż nowych klientów i wciąż nowych pracowników, rosnąc? Otóż moim zdaniem w tym momencie trzeba stawiać na markę osobistą, czyli na konkretną twarz, na konkretną osobę, która jest brand hero, twarzą firmy i swoimi wartościami, swoim eksperckim podejściem, tym, czym reprezentuje i to, jakie ma doświadczenie, skille, case'y, promuje firmę. I zwróćmy uwagę, że jeżeli tworzymy materiały jakiekolwiek promocyjne naszej firmy, to nie powinniśmy w pierwszej kolejności dbać o to, aby na wizytówce było logo z odpowiednią czcionką znowu i z hasłami, które dotyczą ogółu. Tam powinna być nasza osoba, naszego brand hero. Zdjęcie jest dużo ważniejsze niż logotyp. I teraz powinien być jeszcze taki jeden element charakterystyczny, który ten bohater marki posiada. Zwróćmy uwagę, że czasami rozpoznajemy osobę dlatego, że na przykład nosi jakąś charakterystyczną czapkę, czy okulary, czy na przykład ma kolor włosów jakiś specyficzny. Ja na przykład osobiście, jak zwróciliście uwagę, staram się nosić odzież z naszym nadrukowanym logo i jeżeli ktoś mnie ogląda, to kojarzy, oto ten gość od marketingu, który ma tą bluzę z logo, prawda? No właśnie, o to chodzi, żeby taki efekt osiągać. To jest taki swoisty remarketing, prawda, który przypomina nam o danym ekspercie. Kolejna sprawa, jeżeli budujemy stronę internetową, musimy zadbać, aby tam było zdjęcie naszego brand hero i opisane oczywiście jego wartości, Jego doświadczenia, misja, wizja, ale zgodnie z tym, co reprezentuje, prawda, nasz lider. To jest niezwykle istotne, bo liderzy, którzy budują markę osobistą, tworzą społeczności. Osoby, które chcą iść za nimi, dlatego że są wyjątkowi. I to jest właśnie ta przewaga, którą nie da się osiągnąć, budując anonimowy brand. I teraz zwróćmy uwagę, że coraz więcej dużych firm również zaczyna inwestować w rozpoznawalne buzie osób, które budują zaufanie społeczne. Ilu sportowców, ilu gwiazd muzyki czy kultury występuje obecnie w reklamach telewizyjnych i reprezentuje jakąś, jakąś markę? Czy korporacje, które zainwestowały często miliony dolarów w rozpromowanie swojej identyfikacji, swojego logo, zrobiły piękne strony internetowe, które są ze sobą spójne, czy one muszą wynajmować jeszcze celebrytów? Tak, bo w dwudziestym pierwszym wieku, w naszej dekadzie liczy się człowiek, liczy się to, co sobą reprezentuje i liczy się pewna transparentność i zaufanie. I drogi słuchaczu, jesteś przedsiębiorcą, czy jesteś zarządzającym marketingiem, sprzedażą w firmie, chcesz się wyróżnić, chcesz przełamać zaufanie, zwiększyć skalę, postaw na markę osobistą. Gorąco polecam. Zapraszam do udostępniania, komentowania i do następnego odcinka. Dzięki, cześć!